Dobra, wczoraj pownoszone pręty, pownoszone belki. Całe pręty, te co były możliwe do wniesienia, zostały wniesione, te dwunastki, które się zmieściły. No i teraz zaczynamy. Mamy przymiary porobione. Mamy przymiary porobione co dwadzieścia pięć centymetrów rozstaw pręta. Zaczynam, zaczynam to wiązać. Wiązareczką oczywiście. A,
Stój w miejscu. Nie poddawaj się.
No i tutaj jak widać jedziemy dalej z wiązaniem płyty. Przymiary są rozstawione. One są dosyć pomocne przy wiązaniu samemu, tak żeby pręty się nie przesuwały, aczkolwiek można sobie bez problemu dać, dać sobie radę bez tych przymiarów i można bez problemu po prostu rozłożyć najpierw pręty na oko, mniej więcej do miary, ponieważ to naprawdę nie ma tak wielkiego znaczenia, czy to jest dwadzieścia pięć, czy to jest dwadzieścia cztery i pół centymetra. Ważniejsze jest to, żeby, żeby tego zbrojenia po prostu nie było za mało. Jak nam wejdzie jeden pręt więcej na, na długości czy na szerokości, to nic się nie stanie. Jak nam wejdzie jeden pręt mniej, no to możemy zawsze tego jednego dołożyć, je zwęzić i, i po prostu zrobić tak, żeby było dobrze, żeby to wizualnie wyglądało ok. Nie trzeba tych przymiarów robić. Ja stropu już teraz nie robiłem od przymiaru i, i to i tak bardzo dobrze wyszło. Tak, już po, jak nabiera się doświadczenia jakiegoś w tym, to po prostu z pewnych rzeczy się rezygnuje. To wcale nie znaczy, że robiąc taki przymiar zrobimy lepiej niż budowlańcy, które to robią, którzy to robią bez przymiaru. Natomiast jedna z rzeczy, która się okazała bardzo potrzebna podczas budowy tego domu, no to jest wiązarka. Wiązarkę zakupiłem później swoją, co zresztą pokażę niedługo, ponieważ no, po wypożyczeniu tej wiązarki tutaj z firmy, która się zajmuje wypożyczaniem, okazało się, że to jest tak genialne, że po prostu bez tego żyć się nie da. A mając przed sobą wizję jeszcze płyty stropowej wiązania, już wiedziałem, że na pewno mi się to zwróci i się zwróciło, bo strop już w zasadzie jest gotowy. E, oprócz tego można było zrobić wieńce, inne proste zbrojenia, jakieś słupy, także super sprawa. Natomiast poprzednią płytę, płytę garażu wiązałem w całości Takim haczykiem od G P Systems, takim, tak jak, jak, jak na kanale Bartek Buduje, można zobaczyć, jest taki automatyczny kluczyk do wiązania. Da radę tym powiązać, aczkolwiek no idzie to dużo, dużo wolniej. Nie? Jeżeli by tutaj było pięciu pracowników wiążących, to nie widzę potrzeby, żeby wiązarkę kupować, ale trzech z nich można by zastąpić jednym z wiązarką. Także mm, wszystko kwestia, kwestia, jakie są moce przerobowe. Jeżeli jest ludzi mało, to sprzętu musi być dużo i tyle. Kolejną rzeczą, którą trzeba jeszcze dopowiedzieć tutaj o tych przymiarach drewnianych, które są zrobione, które podpatrzyłem też gdzieś na kanale na YouTubie, no jest to, że nie sprawdzają się one za bardzo przy kanalizacji, ponieważ jeżeli zaczniemy sobie tutaj e, od przymiaru ściany, powiedzmy jednej, no i natrafimy na kanalizację, no to zostaje nam albo ten pręt uciąć, jeżeli wypada nam na środku rury, albo rozszerzyć je jakoś, żeby te rury ominęły, albo nie wiadomo co. No. Generalnie wtedy się zaczyna główkowanie, a jeżeli byśmy to robili bez przymiaru, czyli wrzucamy sobie pręty do środka, celujemy tak, żeby nie trafić w kanalizację i robimy sobie tak, żeby ten minimalny wymiar dwadzieścia pięć centymetrów zachować, no to jesteśmy w stanie sobie to po prostu tak rozsunąć, żeby to wizualnie wyglądało ok, żeby omijało to nam te nasze rury od kanalizacji, te sto sześćdziesiątki, które tam mamy, bo sto sześćdziesiątki najprawdopodobniej to będą i sto dziesiątki. No i żeby przede wszystkim ten minimalny wymiar zbrojenia, minimalna ilość zbrojenia była zachowana, bo czy my to zrobimy co dwadzieścia pięć czy co dwadzieścia trzy centymetry, to już w tym momencie nie będzie miało takiego znaczenia. Gorzej, jeżeli będziemy to zawijać naokoło tych rur, nie zachowamy otuliny betonu, yy, nie zachowamy w zasadzie najważniejszych, yy, najwa-, najważniejszych proporcji, tak? Można oczywiście uciąć przed i za i zrobić wymian naokoło i powiązać to wszystko, ale po co to robić, jeżeli to można zrobić o wiele prościej, o wiele łatwiej i na dodatek nie narobić się przy robieniu tych przymiarów. Tak jest moje zdanie. Strop robiłem bez przymiarów i, i wyszło bez żadnego problemu. E, bez żadnego problemu, równo, ładnie i można z miarką chodzić i sprawdzać. Wszystkie wymiary na pewno zachowane są. Później już się ma taką wprawę, że tylko wystarczy spojrzeć na pręty i już się widzi, czy to jest dwadzieścia pięć, czy to jest dwadzieścia, czy tam osiemnaście centymetrów. Mniej więcej już człowiek takie rzeczy zaczyna kojarzyć. No i o kręceniu zasadniczej części siatki to w zasadzie tyle. Dalej pokażę, jak dokręciłem bigle zamykające do, do tej siatki oraz jak były wykonane i rozmieszczone do zbrojenia na tej płycie fundamentowej.
Jest taka sytuacja, można sobie ręką pomóc. Generalnie to, co tutaj widać, to zbrojenie co dwadzieścia pięć to jest dopiero połowa sukcesu, bo tego zbrojenia dochodzi jeszcze tutaj co dwanaście i pół centymetra. Miejscami oczywiście. To też będzie na filmach widać. Dopowiem jeszcze tutaj, że ta żółta linia, ten sznurek, który się majta, jest to oś ściany. Oś czy nawet zewnętrzny obrys ściany, ponieważ fundament jest o czterdzieści dwa centymetry poszerzony względem budynku, względem zewnętrznej części muru, tak? Generalnie po to, żeby zwiększyć nośność jak najbardziej, ponieważ obawa była, że to, co będzie pod nasypem, to będzie osiadać zbyt mocno. I dlatego ten fundament jest taki pancerny i dlatego ten fundament jest również poszerzony. Jeżeli chodzi o bigle zamykające, no to standardowa sprawa, przykręcone po prostu do zbrojenia. Zakład jest na chyba siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt centymetrów zachowany, tak jak było na schemacie, tak jak to konstruktor wymyślił, dokręcone wiązarką. Widać, że ona mocno, mocno wiąże i bez problemu one się trzymają w pionie, te bigle. Dodatkowo co jakiś kawałek można sobie górny pręt po prostu przykręcić już i to nam usztywni to na tyle, że, że po prostu nie będzie problemu z tym, że któryś bigiel nam opadnie i że, że nie będzie się po prostu wszystko chciało trzymać. Ja chyba dopiero po, po przykręceniu wszystkich bigli tutaj zacząłem przykręcać górę, ale generalnie nie ma to większego znaczenia. Jeżeli chodzi natomiast o kręcenie takich bigli wiązarką Makity, no mogę powiedzieć, że ona trochę słabiej wiąże i niestety warto jest wtedy od razu górę i dół wiązać, od razu za sobą. Ale też idzie to zrobić bez problemu. Polecam. Dobra. Siatka z grubsza ogarnięta. Eee, bigle rozłożone w większości. Czas na dozbrojenia. Teraz pierwsza, pierwsza dozbrojka, która jest. Idzie tutaj, jest dozbrojenie dołem. Dozbrojenie dołem, czyli w dolnej warstwie, dolnej warstwie siatki, tak? Eee, tak jak narysowane tutaj, idzie pionowo. Od osi cztery do osi siedem. Co widać tutaj, myślę. Jest określone. Tu jest start, tu jest meta. I dwadzieścia pięć sztuk tego pręta numer dziewięć. Pręt numer dziewięć jest określony tutaj. Jest płyta L trzysta, czyli trzysta długości. pięćdziesiąt siedem sztuk łącznie w płycie jest zawarte. dwadzieścia pięć sztuk do zbrojenia dołem. Jest dwadzieścia pięć sztuk rozłożonych już. I teraz o co tutaj chodzi z tym dozbrojeniem? Jak widać, ono jest położone, jest wypuszczone dalej w tą stronę i dalej w tą stronę, a tu jest oś ściany nośnej, która będzie się wspierała tutaj na tym i Właśnie w tym celu, żeby ta, ta ściana miała się na czym oprzeć, żeby się nie uginała w tym miejscu ta płyta, jest zrobione to dozbrojenie, więc może być przesunięte parę centymetrów w tą lub w tą. Też nie jest to określane idealnie, w którym miejscu ma być to dozbrojenie, jest po prostu określone, że ono tutaj, żeby ono tutaj było sobie, tak? Ehm, pod tą ścianą. I to dozbrojenie zostało przeze mnie rozłożone. Pokażę, o co chodzi. Jeżeli... No i dobra, i to co zacząłem mówić, dozbrojenie. Dozbrojenie co dwadzieścia pięć centymetrów, czyli wkładamy to w połowie między jednym a drugim prętem i mamy co dwanaście i pół centymetra zbrojenie. Tak. Tak to jest ułożone i widać, że to jest, siatka jest gęstsza niż tam. I to jest właśnie dozbrojenie dołem, które jest pod ścianą nośną, która idzie między osią C a D. Właściwie ona idzie w osi D. Czyli będzie szła mniej więcej jakoś tak tutaj. Idzie sobie ścianka nośna i tutaj jest wsparcie. I po prostu przykręcamy te pręty jedne do drugich. Tutaj. I tyle. Kolejne takie dozbrojenie będzie górą i dołem. W tym miejscu, gdzie mniej więcej tutaj będzie taki kawałek dozbrojenia. Tutaj będzie górą i dołem. Znaczy dołem, ale jedna i druga część siatki będzie dozbrojona. Czyli w obie strony. I tak, i tak będzie dozbrojenie. To dolne dozbrojenie postaram się wsunąć, tak żeby było pod spód włożone. No i tak to, i tak to wygląda. O, dzisiaj będę robił dalszą część zbrojenia płyty i patrzcie, co sobie sprawiłem. Tę... Takie coś. Od razu mogę powiedzieć, że od Maxa jest cięższe. Już to czuć od razu w ręku. Tak z pół kilograma więcej. Ale za oszczędność siedmiu tysięcy w stosunku do, do wiązarki Maxa Twin Tier to jednak, jednak wolę troszeczkę zaoszczędzić i ponosić trochę cięższą wiązarkę. Dobra, włączymy sobie to. Ciach z piątka, damy na szóstkę, na mocniejsze wiązanie. Wiązanie damy pojedyncze, bo najszybciej idzie. I tą tutaj dozbrojkę, która jest. Są wszystkie pręty do zbrojenia dołem. Od osi E. Kawałek przed osią E się zaczynają. I w tą stronę idzie ich szesnaście sztuk. I teraz tak to zwiążę. Górę z dołem. Zobaczymy, jak to będzie szło.
No i co by tutaj nie gadać, poszło całkiem, całkiem dziarsko poszło z tą wiązareczką. Na początku były jakieś problemy, ponieważ nie, nie za bardzo wiedziałem, czemu ona mi się grzeje i czemu jakoś tak wolno wiąże, ale potem co się okazało, że no po prostu drut, który używałem z zamiennika, którego wystrzelałem aż dwa kartony na to, na to zbrojenie tutaj e, całej płyty. Ten drut był gówniany, później za, zaryzykowałem. W końcu kupiłem oryginalny drut Makity. Się okazało, że jak ręką odjął, wiązarka wiązała praktycznie dwa razy szybciej. Nie było żadnego problemu, że jakaś tam szpulka drutu się nie nadawała do wiązania, bo po prostu nie chciała wiązać na tej szpulce, bo takie problemy też się zdarzyły. Także od tej pory już wystrzelałem trzy kartony drutu Makity i nie mam żadnego problemu z tym. Jest on troszeczkę droższy, ale, ale warto, warto dopłacić, naprawdę warto dopłacić i na oryginalnym drucie to strzelać. Nie wiem, jak w innych wiązarkach się te zamienniki sprawują, ale w Makicie on się sprawował beznadziejnie po prostu. A tutaj jeszcze jakąś nawijkę próbowałem zgłosić, ale już powtarzam to, co wcześniej mówiłem o dozbrojeniu, jak ono wygląda. Wykonane. Idziemy dalej. I teraz będziecie mogli usłyszeć, jak to tą wiązarką się pracowało, jakie były moje pierwsze wrażenia po pracy z Makitą. Dobra, coś już mogę powiedzieć o, o sprzęcie Makity. Mogę powiedzieć, że mm, na pewno nie jest to tak dobry sprzęt jak Max. Na pewno jest mniejsza wydajność z rolki, także nie ma się co cieszyć aż tak, że, że te rolki są tanie, skoro po prostu więcej się ich zużywa na wiązanie. To śmiało można powiedzieć, że ich wydajność jest, no myślę, że gdzieś o połowę mniejsza takiej roleczki niż rolki w wiązarce Max. Wiązarka Max potrafi związać dwa pręty szesnaście, ósemkę i no albo szesnastkę z dwunastką. Makita ma z tym problem. Same dojście tego cuda tutaj przy wiązaniu, przy wiązaniu takich miejsc trudno dostępnych, no tutaj raczej, raczej nie, nie jest to możliwe związanie takich rzeczy. Siła wiązania jest y, odpowiednia do związywania płyt, do związywania zbrojeń standardowych. Bardzo dobrze to się nada, na pewno. Także jeżeli ktoś ma taki ogromny, e, ogromny dom z ogromem stali, czyli coś nowoczesnego z wielkimi oknami, tam na pewno będzie dużo stali. Polecam, polecam serdecznie zakup takiej wiązarki, szczególnie jeżeli robisz płytę fundamentową, kup sobie takie coś, to na pewno się tobie przyda, jest to sprzęt dla ciebie, jeżeli masz taką ilość wiązania. Yy, przy wiązaniu takim ciągłym, jedno za drugim, jak tutaj wiązałem każdy jeden i, i było tego dużo przy takim zagęszczeniu, widać, że, ta, że, ta, że, ta, że ten sprzęt po prostu zaczyna się grzać z jakiegoś powodu. Może dlatego, że jest po prostu no, trochę słabszy od maksa. Ale generalnie muszę powiedzieć, że za te pieniądze w cenie tam trzy tysiące dwieście złotych brutto, który kupiłem ja, to bez, bez, bez akumulatora z MacPackiem jest to sprzęt, który się świetnie nadaje. Mm. Tyle no, na startery można wypuścić sobie w trudnych miejscach przy pomocy obcęg, związać, to i tak się najlepiej, najlepiej sprawdza. W łatwiej dostępnych miejscach, takich jak tutaj. O, tutaj mamy, pokażę zaraz, tutaj mamy te wiązania. Jeżeli komuś za bardzo odstają, wystarczy je zdeptać, ale związane jest to mocno, nic się nie ugina, ta siatka jest świetnie. W takich miejscach łatwiejszych, tak jak tutaj, można oczywiście bez problemu związać sobie starter, wypuścić sobie ten starter. Nie ma większego znaczenia, czy to wiążecie to tak, czy tak, czy śmak. Po prostu ważne jest to, żeby wypuścić to z dolnej siatki zbrojenia, żeby to przez cały beton było zakotwione. Żeby po prostu te słupy, jakie, jakie wmurujecie, żeby się nie poprzewracały, nie? I tyle. No mamy już taką większą część roboty z tej płyty zrobionej, tej najgorszej części. Teraz zostaną jeszcze słupy. Mamy jeszcze tak, jeden słup tutaj, jeden słup jest tu. Drugi konstruktor dołożył kawałek obok, bo tam jest taki kawałek ścianki dziwny, który na pewno mógłby popękać. Mamy jeszcze jeden słup tam, dwa przy kominie. Łącznie słupów w domu jest siedemnaście czy osiemnaście. Nie wiem, liczyłem to, ale już straciłem rachubę, jest, jest ich dużo. Mm. Plus jeszcze konstruktor dorzucił kilka od siebie. No. Na chwilę obecną to, co będę mógł zrobić jutro sam w ciągu dnia. O, mamy tutaj. Jest słup żelbetowy i propozycja słupa żelbetowego. Potem mamy tutaj słup żelbetowy i po drugiej stronie znowu propozycja słupa żelbetowego. Ten, ta propozycja to jest po prostu podparcie dodatkowe dla ogromnego podciągu, który tam idzie, i też skłaniam się ku temu, żeby ta propozycja powstała. No i tutaj mamy jeszcze jedną propozycję słupa żelbetowego, którą dodał konstruktor, żeby usztywnić <clears throat> tą konstrukcję. No i to by było w zasadzie eee, to by było w zasadzie na tyle. E, jutro będę robił sobie te tutaj wspaniałe wzmocnienia narożne.
To też jest od groma wiązania na pewno, więc wiązarka jak najbardziej się tutaj będzie zarabiała na siebie. E, pod stopą komina też coś tam mamy. Także no, no trochę tego jest do zrobienia i myślę, że to jakieś dwa dni zajmie zazbrojenie do końca tej, tej siatki dolnej, a potem w ciągu weekendu powinniśmy obskoczyć piątek, sobota i myślę, że niedziela powinniśmy obskoczyć górną siatkę. Mam taką nadzieję. Jak to wyjdzie? Zobaczymy. Ja już tak się przestałem emocjonować tym, żeby, żeby koniecznie wszystko zrobić na akord, bo tak się po prostu nie da. Zobaczymy, jak wyjdzie.